Halo, halo. Dzień dobry bądź dobry wieczór, w zależności od pory, w której to oglądacie, z tej strony Kroks, a to jest wstęp do tego, co będę robił w tej mini serii, czyli omawiał produkt TDS GTNXI do Microsoft Flight Simulator 2020. Czym jest ten produkt? No to jest potężny dodatek, można powiedzieć. On oferuje tak naprawdę kompleksowy zestaw funkcji, no powiedzmy zapewniający taką realistyczną awionikę i dokładną nawigację w Microsoft Flight Simulator 2020 dla samolotów General Aviation, ale nie tylko, bo to urządzenie jest płynnie zintegrowane tak naprawdę z wieloma dodatkami. Pod słowem dodatki rozumiem różne, różne samoloty, bo ta lista jest naprawdę bardzo długa, a przede wszystkim ten dodatek jest zintegrowany z bazą Navigraph, tak jak widzimy, i z mapami Jeppsena razem, które są dostarczane z Navigraphem, więc ten GPS działa naprawdę bardzo, bardzo szeroko i zakres funkcji dla samolotów General Aviation jest naprawdę przepotężny. Nawet jeżeli byśmy sobie spojrzeli na to, ile samolotów jest z tym dodatkiem zintegrowanych, nie tylko General Aviation, ale także samolotów długodystansowych, a także helikopterów, bo również takowe się tutaj pojawiają, to naprawdę oczy wychodzą z orbit, że w tych wszystkich samolotach teraz możemy mieć właśnie gtnxi zintegrowany. A przecież potrzebna nawigacja, dokładna nawigacja jest jak złoto. No, nie oszukujmy się, że latając samolotami General Aviation i biorąc pod uwagę te defaultowe Garminy czy stare Garminy, które mają takie bardzo archaiczne podejście do nawigacji, choć oczywiście bardzo dokładne, nie krytykuję tego, żeby tutaj nikt mi nie wyciągał z kontekstu pewnych słów. Bardziej chodzi mi o podejście. gtnxi jest dosyć dużym ułatwieniem dla samolotów General Aviation. Nie dość, że oferuje naprawdę fajne funkcje, bo to i nawigacja, komunikacja, świadomość sytuacyjna, no bo wiemy, co się dzieje wokół nas, razem z TCAS-em, razem z zagrożeniami wokół nas. Tych kluczowych funkcji tego narzędzia jest naprawdę bardzo dużo, bo to jest przede wszystkim narzędzie od nawigacji GPS i zawiera całą bazę danych, procedur podejścia, pośledzenie VOR-ów, planowanie lotu, integrację z SimBriefem. Tak naprawdę gtnxi oferuje kompleksową gamę tych funkcji nawigacyjnych wszelakich, jakie byście tylko chcieli, które wam pomogą w lataniu mniejszymi samolotami, troszeczkę bardziej wymagającymi niż właśnie Airbusy, Boeingi, które mają komputery pokładowe zintegrowane już i rzeczywiście to latanie tymi samolotami jest zdecydowanie, zdecydowanie prostsze. Więc użytkownicy, jeżeli chodzi o gtnxi, mają Tak naprawdę możliwość dostosowania różnych aspektów tego panelu, bo on jest bardzo, bardzo szeroki. Zresztą na tym filmie, który tutaj będzie sobie leciał w tle, będziecie widzieć chociaż skrawek możliwości tego. Możemy wyświetlać mapy tak, jak robimy to w Navigraphie. Możemy je nakładać na już skonstruowane podejścia, jeżeli chodzi o właśnie TDS. On również ma radar pogodowy, który działa i który fantastycznie odzwierciedla pogodę, którą mamy właśnie w symulatorze. Te przypisania przycisków, własne preferencje i to, jak on pracuje, to, co mamy w nim zintegrowane, jest naprawdę, naprawdę bardzo mocno zachęcające do tego, żeby zainwestować w ten produkt. Tak jak już wspominałem, on integruje również mapy Jepsena i dane nawigacyjne z Navigraph, więc tutaj możecie być spokojni. Kto ma wykupiony Navigraph, jest w pełni świadomy, że wszystkie te najnowsze iRaki, wszystkie najnowsze mapy będą się również pojawiały w GTN-ie. To dodatkowo tak naprawdę zwiększa realizm i funkcjonalność tego pakietu awioniki, zapewniając dostęp oczywiście do aktualnych baz danych nawigacyjnych i usług map na całym świecie, bo przecież ta baza Jepsena jest gigantyczna. Ale tak naprawdę TDS GTN nie tylko wyświetla mapy, tak jak już wspominałem, ale także, jeśli są dostępne, uwzględnia dane geograficzne, zapewniając położenie statku powietrznego na mapie w czasie rzeczywistym. Wyjątkową jego funkcją jest, tak jak już wspominałem, nakładka mapy umożliwiająca przeglądanie tych map z odniesieniami geograficznymi. Też jest oczywiście radar terenowy, który, jeżeli jesteście na przykład w jakimś górzystym terenie, pokazuje nam zagrożenia. Także kilkanaście, kilkadziesiąt opcji, które na pewno w samolotach General Aviation Wam się przydadzą. Wydaje mi się, że warto się temu produktowi przyjrzeć. Ja ten produkt od TDS-a dostałem, więc w związku z tym postaram się go wam wytestować. Wiecie, że ja jestem uczciwy w ocenach. Na razie zachwalam, bo dobrze to wygląda. Jak będzie w praktyce, zaraz się to okaże. To będziecie widzieć w kolejnych odcinkach tej krótkiej serii. Ja mam nadzieję, że rzeczywiście ten produkt działa tak, jak wygląda. Ale jestem w stałym kontakcie też z twórcą tego GPS-a, czy z twórcami tego GPS-a, którzy zapewniają naprawdę kompleksową pomoc. To jest bardzo fajne podejście do klienta, bo oni stoją frontem do klienta, to znaczy nie cofają się, nie olewają klienta, tylko ten Discord ich widać, że żyje, że tam jest prowadzona dyskusja cały czas na temat błędów i tego, co w tym gtnxi się dzieje, bo tych błędów oczywiście nie brakuje, bo zawsze się zdarzy jakiś błąd, który będzie determinował ocenę przez użytkowników. W tym przypadku tych błędów było kilkanaście, ale z tego, co widziałem w takim toku dyskusji, twórcy bardzo szybko te problemy wszystkie rozwiązywali i wyrzucali kolejne update'y. Jeżeli chodzi o instalację tego produktu, no to przyznam Wam szczerze, że jest bardzo prosta. Mamy takie menu, gdy już sobie oczywiście ściągniemy i będziemy chcieli go zainstalować, przede wszystkim musimy ściągnąć i zainstalować gtnxi PC Trainer. To jest pewnego rodzaju poradnik, ale też rzecz, bez której nie będzie działała sama integracja, bez której nie będzie działał sam GPS w symulatorze. Gdy już mamy to zainstalowane, instalujemy oczywiście naszego TDS GTNXI, no i w związku z tym będzie się on pojawiał, będzie możliwość integracji tego narzędzia w symulatorze. To jest też fajna opcja, że możemy go odpalić zupełnie zewnętrznie, na drugim monitorze, albo jeżeli ktoś konstruuje jakiś wirtualny kokpit, to również można go przenieść, że tak powiem, na ten wirtualny kokpit i w jakimś stopniu go połączyć. Więc teraz widzicie, że tak naprawdę jest to narzędzie, które możemy sobie dać na drugi monitor i korzystać z o widzicie, korzystać z tego w sposób taki, jak wam teraz pokazuję. Więc to jest bardzo, bardzo fajna rzecz. Jeżeli byśmy sobie weszli w mapę, on oczywiście nie jesteśmy w symulatorze, nie jesteśmy połączeni z niczym w symulatorze.
TAS System test OK.
Proszę bardzo, TAS System Test OK. I jakbyśmy sobie tutaj pogrzebali, oczywiście moglibyśmy zacząć konstruować plany lotu, podejścia, czy wszystkie inne procedury z tym związane. On ma też bardzo fajną opcję, czyli ma wbudowany taki bardzo upośledzony VNAV, to znaczy fajnie sobie te wszystkie constrainty wypisuje i pokazuje nam wedle bardzo prostego wzoru, który sami moglibyście sobie obliczać, ale po co się trudnić tym, skoro robi to sam gtnxi, i pokazuje nam, kiedy zaczynamy zniżanie i z jaką wartością vertical speed, co jest mega fajnym rozwiązaniem dla samolotów General Aviation, bo jak sami wiecie, często sprawia wam to trudność i nie będę was tutaj oszukiwał, mi też to sprawia trudność, nie chce mi się liczyć wzorów, wolę, żeby zrobił to za mnie komputer, taki jestem wygodny. Więc tak to tutaj wygląda. Mamy podstawowe planowanie lotu, mamy podstawowe planowanie paliwa, mamy kilkanaście innych opcji, które możemy sobie tutaj wrzucić i którymi możemy się pobawić, na przykład flight timers, tak? Czyli najważniejsza rzecz w samolocie, czyli zegarek. Kto ogląda moje streamy, wie, o co chodzi. Możemy sobie na przykład zaplanować wiadomość, która wyświetli nam się na gtnxi, bo na przykład, nie wiem, na 8000 stóp zapomnieliśmy wyłączyć świateł, no to sobie planujemy, że po iluś tam minutach ma się nam wyświetlić komunikat: ej stary, wyłącz światła lądowania, bo wypada i New Sky, żeby ci się do ciebie nie przywalił, tak? No podaję teraz absurdalne przykłady, ale chcę, żebyście zrozumieli, o co chodzi. Oczywiście mapy. No to jest fantastyczna sprawa, że tutaj są dostępne mapy i to już o tym mówiłem, tak? Ale to jest znakomite, że jeżeli teraz byśmy znaleźli sobie gdańskie lotnisko i spojrzeli na przykład na odloty z gdańskiego lotniska, no to będziemy mieli komplet map na przykład związanych z procedurą Irlund to Hotel czy Nick Me One Hotel i to są oczywiście rzeczy, które możemy nałożyć na naszego GPS-a, czyli na naszą mapę, która jest tutaj, więc mega fajne połączenie, którego mi bardzo, bardzo mocno brakowało. Teraz to jest oczywiście proces instalacji, więc ta instalacja jest bardzo prosta. Tak naprawdę gtnxi PC Trainer i następnie sam GTNX. To jest aplikacja zewnętrzna, absolutnie nie instaluje ona się jakoś mocno chyba w MFS-ie. Tego nie sprawdzałem. Nie wiem, czy to jest w community, czy tego nie ma w community. Wiem tylko tyle, że jeżeli odpalam MFS-a, to już jest i jakoś nie muszę się tym mocno przejmować. Po prostu jest i działa, co jest najważniejsze w tym wszystkim. Więc w pierwszym odcinku omówiliśmy sobie po pierwsze integrację, do jakich samolotów gtnxi jest, że tak powiem, kompatybilny. Następnie omówiliśmy sobie proces instalacji, bo ta instalacja niektórych na przykład mnie zaskoczyła, że najpierw muszę PC Trainera sobie tutaj zainstalować, a następnie sam GPS. No i oczywiście samo narzędzie, które mamy tutaj, możemy sobie je rozciągać, powiększać, robić z nim co tylko nam się żywnie podoba i to wszystko fajnie funkcjonuje. W kolejnych odcinkach będziemy już w samolocie, będziemy tworzyć podstawowy lot i będziemy wykonywać ten lot właśnie za pomocą gtnxi od TDS-a. Bardzo mi się podoba to narzędzie i już się nie mogę doczekać, kiedy będę to testował. Ja Was zachęcam, żeby wejść na stronę TDS gtnxi. Cena tego produktu no, odstrasza. To od razu mówię, że to jest odstraszająca cena, którą wypada sobie spojrzeć, bo podstawowa wersja kosztuje $26, 21 funtów, a rozszerzenie do Pro to już jest cała wersja z Pro, czyli z całą tą integracją Navigrafa kosztuje już niestety około $70, 55 funtów. Więc to trzeba mieć na uwadze, że to jest bardzo, bardzo drogi biznes, ale stwierdziłem, że Wam go pokażę, bo mogę, po prostu. I wydaje mi się też, że warto zwrócić na niego uwagę i być może pozbierać pieniążki i sobie go gdzieś w przyszłości kupić. Dziękuję za pierwszy odcinek, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. I teraz odpalajcie już drugi odcinek, gdzie siedzimy w samolocie. Mam nadzieję, że Wam się taka seria spodoba. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.